No i witajcie w kolejnym odcinku ze składania Ursusa. Po dłuższej przerwie lecimy z kolejnymi czterema prenumeratami i tym razem zaczynamy już składać przyczepę. Ok, no to mamy pierwszą, numer pięćdziesiąt jeden. Widzę, że już mamy dyszel do przyczepy, za dużo nie będzie.
In the darkness if you dare, and we will hunt the light out, illuminate beyond compare. There's fire in the passion.
To już jest plastik.
We are breaking all the rules. Love is uncontrollable, and I hope that it will never end. Colors of the world dripping off this boy and girl. Let the
Ok, mamy skończone. Pierwsza prenumerata też skończona. Lecimy z drugą. Metalowe. No w końcu bierzemy stare części, bo zobaczcie, ile tu jest różnych części, które nie są po prostu skręcone ściągnikiem, tylko lecą z kolejnymi tak samo z przyczepą, a jeszcze nie jest skończony yy, Ursus, nie? No, także w końcu to będziemy może łączyć.
Together we can find the light. We can paint it all with the colors of the world.
I tak.
We are a masterpiece in the making.
Kolejny numer skończony, lecimy z trójką. I mamy kolejne części do przyczepy. I znowu mamy metalowe. Coś czuję, że cały zestaw będzie trochę ważył, bo jednak jest dużo części metalowych, ale to fajnie. No i czwarta, ostatnia w tym odcinku. Dużo śrubek, dużo jakichś małych elementów. Odłącz od płytki sterownika przewód tylnego światła D. Ok. I teraz mamy skończoną.
Ok, no to mamy złożone kolejne cztery prenumeraty i widzimy się w kolejnym odcineczku. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli się podobało, jeżeli nie, no to łapeczka w dół. Napiszcie, co zmienić i do następnego. Cześć!